Mamy nieustająco od samego początku bardzo cennych patronów, patronów medialnych. A są nimi Gazeta Olsztyńska, Telewizja Polska, Oddział w Olsztynie, Radio Olsztyn, portal Olsztyn dwadzieścia cztery.
Wielu członków fundacji reprezentuje zawody i pasje rodzinne. Talenty rodziców stały się także talentami ich dzieci. Stąd też fundacja stanowi grono współpracujących pokoleń i dzisiaj będzie to widoczne na tej scenie przy odbiorze nagród. Cykl Talenty Roku narodził się w dwa tysiące siódmym roku i trwa do dzisiaj. Przewodniczącym kapituły jest Jerzy Siwkiewicz, a że zadania służbowe porwały go do Skandynawii, tylko telefonicznie z nami się kontaktuje, to głos w jego imieniu zabierze wiceprzewodniczący kapituły, pan Andrzeja, Andrzej Fabisiak. Zapraszam serdecznie, Andrzeju.
Dobry wieczór paniom, dobry wieczór panom. Jest mi no, szczególnie miło, że w tak znakomitym towarzystwie możemy się dzisiaj spotkać przy tak ważnej dla nas okazji, jaką niewątpliwie jest przyznanie tych nagród. Proszę Państwa, no zapewne ktoś by z boku mógł powiedzieć, że nie jest to Nobel i pewno nie ma takich implikacji, żeby spowodować zaraz tak niesamowitą promocję, że będą się sprzedawały płyty czy obrazy na całym świecie, ale myślę, że z czasem kto wie.
Tworzenie naszej idei. Fundacja Środowisk Twórczych w Olsztynie. Wielkie dzięki, wielki ukłon i wielkie podziękowania. Dziękujemy bardzo.
E, dziękuję fundacji, tak? Ale o, pani też dziękuję. E, czy, e, tak się richtig lejduję, to stoję kele tego człowieka, bo on kiedyś pierwszy ze mną chyba wywiad zrobił do radii. Dziękuję.
Pamiętników.
Dziękuję bardzo.
Jarek, że tak powiem, czujemy się zaproszeni.
To na tą gryfę.